Akweny, w tym m.in. Odra ze swymi dopływami i liczne jeziora, stanowią 1/4 powierzchni Szczecina. Śródodrze ma szansę stać się nowym centrum miasta.
To jest unikalny właśnie potencjał w skali kraju. Jest naszym jednym z atutów i chcemy to po prostu wykorzystać. Chcemy te tereny porządnie zagospodarować.
Już za 2-3 lata na Kępie Parnickiej i Wyspie Zielonej rozpoczną się inwestycje tworzące nowe serce miasta. Zagospodarowaniem tych terenów zajmie się firma deweloperska Howard Holdings. Zagraniczny inwestor zakupił grunty na obu wyspach i w porozumieniu z miastem planuje rewitalizację.
Na Kępie Parnickiej mogą występować funkcje typowe dla centrum, czyli mieszkalnictwo, czyli handel, usługi, wszystko to, co się znajduje w mieście.
Władze Szczecina nawiązały kontakt z firmą podczas targów nieruchomości w Cannes, a w maju podpisały list intencyjny w sprawie zagospodarowania wysp. Przy tworzeniu projektu firma ma współpracować ze szczecińskimi architektami. Plan ma uwzględniać uwarunkowania komunikacyjne, prawne i historię Szczecina.
Cieszymy się bardzo, że firma, która ma doświadczenie w tego typu zagospodarowaniach terenu, zainteresowała się Szczecinem i od pół roku współpracuje z nami.
Rozwój terenów nadwodnych przyczyni się do ożywienia zaniedbanych nabrzeży i zapomnianych wysp. Inwestycja w Szczecinie powinna rozpocząć się w 2009 lub 2010 roku. Potrwa około 5 lat.